Ponieważ Państwo mówią o tych terminach dwuletnich, no to w 2 lata specjalistów z tej działki się nie da wykształcić, więc trzeba ich będzie, mówiąc krótko, podkupić skąd inąd. Będzie skąd, ja nie wiem, na ile jest duży w ogóle rynek takich specjalistów w Polsce.
Oczywiście, tak jak wspominałem, to jest bardzo poważne zadanie i wyzwanie dla zarządu spółki. Przypomnę tylko, że my nad tym pracujemy projektem od już prawie 2 lat, w związku z tym te rozpoznanie mamy. Mamy, drodzy Państwo, bardzo ścisłą, potwierdzoną umową współpracę z Centrum Onkologii Warszawskiej. W związku z tym zawsze w tych rozmowach poruszaliśmy temat zabezpieczenia kadr, tudzież wsparcia merytorycznego w przypadku budowy i uruchomienia takiego ośrodka. To nie będzie łatwe zadanie. Ja nie jestem tutaj absolutnie hura optymistą, ale oczywiście to jest zadanie do wykonania. Ci specjaliści, zwłaszcza że w tym roku będą uruchamiane 2 ośrodki w Warszawie, w związku z tym mamy taki dwuletni czy półtoraroczny oddech, gdzie napłyną nowe kadry. I jestem absolutnie tutaj zdeterminowany i świadomy tego, że o jakości leczenia decydują lekarze i kadra medyczna. W związku z tym musimy to mieć na najwyższym poziomie.
Rzeczywiście podjęcie tej decyzji za pół roku byłoby już za późno. Powiem dlaczego. Dlatego, że to są takie naczynia połączone. Będzie obiekt, będą środki na wyposażenie. Nie ma obiektu, nie będzie środków. Jest szansa, że rzeczywiście, bo ta umowa wsparcia, te 50 milionów, to też zabezpieczenie z naszej strony, prawda, tego bezpieczeństwa finansowego. Taka się okoliczność wydarzyła, że na tym etapie można było o takim wsparciu mówić. Także my w tej chwili jesteśmy na takim etapie, że praktycznie te wszystkie ryzyka już głęboko zostały naprawdę przez te półtora roku zanalizowane. My w tej chwili myślimy tylko, jak iść do przodu, jak do przodu to rozwiązać.
Przypomnę też, drodzy Państwo, że to będzie pierwszy ośrodek radiologiczny, onkologiczny w województwie mazowieckim, w mazowieckich szpitalach, których właścicielem jest marszałek. W związku z tym ta rola opieki onkologicznej, rola, jaką spełnia województwo, no, będzie tutaj realizowana bardzo konkretnie.
Tą rozbudowę dwóch oddziałów plus apteki to jest ponad 30 tysięcy metrów kwadratowych. To jest zwiększenie powierzchni o ponad 50% użytkowej i medycznej. To jest ogromna szansa rozwoju szpitala. To się przełoży z pewnością na kontrakty szpitala, jakby one nie wyglądały. I ja myślę, że tutaj z prezesem jesteśmy w 120% gotowi do podjęcia tego wyzwania, bo wiemy, że to zaprocentuje.